<clears throat> Witam, witam. Siedzę sobie przed akwarium, oglądam. No, proszek dalej jest, pływa sobie. Przestaję z nim troszeczkę walczyć. Czekam, zobaczymy, jak to wygląda, będzie wyglądać z tymi filtrami. E, może mam za mało roślinek. Zaczynają fajnie rosnąć moje moczarka kanadyjska, tak ona się chyba nazywała. No i włożyłem tutaj na dole, jak widzicie, nowe roślinki. Zobaczymy, jak, czy one wybujają. Co mnie troszeczkę denerwuje, jeśli widzicie, ten piach tutaj stąd przechodzi, tu jest taka fałda większa. Odessam go troszeczkę wężykiem i spróbuję go tam dołożyć. No i w tym momencie chyba nic nie zrobię, no bo prąd morski jest w tą stronę, morski. Prąd w akwarium jest w, w lewo i ten piasek, jak kiryski bo podnoszę, przechodzi, przechodzi na lewą stronę. Także myślę, co by tu zrobić, ale chyba nic nie wymyślę. Także na razie zostawię, może go odeślę troszeczkę tym wężyczkiem. Rybki ładnie podrosły wszystkie, także jestem z tego zadowolony. Ślimaki mam, mam pięć helenek, pięć albo sześć helenek wrzuciłem, już nie pamiętam, chyba pięć kupiłem, sześć dostałem. Jeszcze chowają się w piachu. Przed chwilą jedną widziałem, gdzieś tam się plątała. I teraz co tu się dzieje? Zobaczcie, tutaj na przykład, nie wiem, czy zobaczycie, jest, jest jeden świderek, tam na tylnej szybie jest jeden świderek i one podchodzą pod powierzchnię wody. <clears throat> I teraz po, podchodzą po, nie wiem, tlen. Napowietrzenie jest ok, bąbelki lecą, wszystko jest ok. Rybki się nie duszą. To jest pytanie teraz, czy jest to spowodowane, spowodowane tym, że mam helenki? No ale jak? No to, to, to one nie mogą wiedzieć, że e, będzie polowanie na nie urządzane. Także to chyba nie jest ten powód. Czy po prostu jest za mało pokarmu w piasku? Nie wiem. No kiryski nie podpływają. Dawniej podpływały jeszcze w górę e, po jedzenie, to wiedziałem, że są głodne. Teraz tylko cały czas filtrują ten piach. Fajnie wyglądają, pięknie rosną te kiryski, muszę wam powiedzieć. Tam jeden z tyłu jest, nie widzicie go, będzie z tym, tam jest za tym, za roślinkami ten największy kirysek. I mam dwa mniejsze. Piękności to są, bardzo mi się podobają. Eee, także filtrują. No podmiankę czy będę robił w tym tygodniu? Eee, podmianki głównie robię dlatego, że chcę wyeliminować e, te drobinki z tego piasku, ten, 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 ten substrate.
I teraz będę robił tylko w tych miejscach, gdzie go dużo leży i ten piasek może spróbuję stąd wyciągać troszeczkę i dosypywać tam. No zobaczymy, jak mi się to uda. Roślinki ruszyły. Moja lilia Red Tiger ruszyła. Włożyłem kulkę koni, też chyba to pomogło. I z tego nasiona, pamiętacie co mówiłem, co jest tu? Bałem się, że nic nie wyrośnie, ale ostatnio widziałem korzonek i co się okazało, że ten korzonek tam, tutaj obok nie zobaczycie, zaraz za tym, za tą kryptokoryną flamingo, wyrósł pierwszy listek. Także jestem super zadowolony z tego, mam nadzieję, że się utrzyma. Jak ten listek się powiększy, zaraz tam wrzucam kulkę, może nawet jutro wrzucę tą kulkę, zobaczymy jak to wygląda. Wrzucę kulkę z nawozem. Światło już się świeci około dziesięć godzin dziennie przez ostatni tydzień, bo chciałem, żeby te roślinki jak najbardziej wybujały, także bardzo dużo wlatywało nawozu, kulki, no i światło przez dziesięć godzin, które teraz będę zmniejszał, bo jest na timer, ale czasami rano sobie po prostu włączam i zapominamy wszyscy wyłączyć. I to na pewno pomogło roślinkom, tak, bo zauważyłem wzrost i to dość taki szybki w ostatnich dwóch tygodniach, kiedy tak się bawię tym światłem. E, także to jest dziesięć godzin, zmniejszę e, do sześciu. Muszę zobaczyć, ile tam mam ustawione na timerze. Na pewno będzie dłużej niż przedtem, zanim zacząłem walczyć z krasnorostami i pojawiło się ich troszeczkę więcej teraz na korzeniu, lecz wiem, czym to jest spowodowane, no po prostu światło. Także światło troszeczkę zmniejszymy w tym momencie i zobaczymy, jak dalej to będzie przebiegać w następnych dwóch tygodniach. Tak jak mówię, fajnie jest, bo można obserwować, co się dzieje. I tak też robię. No i tyle. No takie, takie nowinki, jakie zauważyłem przed akwarium. Fajnie jest tak posiedzieć wieczorem. I będziemy, będziemy dalej działać. Mam nadzieję, że mi się to rozbujają, szczególnie tu z przodu. Będę się starał jakoś dokupować jeszcze jakiś roślinek. Tak jak mówię, Kryptocoryna nuri mi się podoba i flamingo. Mam ich kilka, nie wiem czy dokupić, czy nie, bo ono jest bardzo mało widoczne, dopiero się wszystko rozrasta. Bardzo wolno rośnie, także to też nie ma, nie ma co. Ale jeśli mi wyskoczy ta lilia, to będzie super, bo ona jest taka czerwona, tak jak tygrysek. No, popatrzcie, tu glonojad siedzi, też piękności takie. No jest, jest plan na, na następne akwarium, no to już wiecie. I myślę nad obsadą. Wiem, że będzie w nim bojownik, bo będzie prze, przerobione, ale to dopiero za jakiś czas. I nie wiem, jakie rybki denne będą i jeszcze jakieś statko rybek będzie. Ale jeszcze nie wiem jakich. Dobra, ale to, to jest, to jest w przyszłości. To nie jest na dalszą przyszłość, nie na bliższą, tylko dalszą. Dobra, no dzięki za, za oglądnięcie, odwiedzenie kanału i zapraszam ponownie i dzielcie się Dzielcie się filmikami. Mam nadzieję, że, że Wam się podobają filmiki. E, tak jak mówię, uczę się. Zmieniłem troszeczkę podstawienie. Teraz bardziej o roślinkach czytam niż o rybkach. No później opatrzcie, jaka piękność tutaj jest. Normalnie, ale urósł. Dobra, no to już sześć minut leci. E, widzimy się w następnym. Do zobaczenia.